Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, w pierwszym dniu rekolekcji trzydziestotrzydniowych, który nosi tytuł Bóg posłał anioła z Ewangelii Świętego Łukasza.
W tym pierwszym dniu bardzo ważnym słowem, które będzie się pojawiało, jest słowo ufność. Chcielibyśmy Was zachęcić do tego, abyście po prostu zaufali. Ale na gruncie tego, że to Bóg wychodzi pierwszy do nas z tą inicjatywą rozpoczęcia rekolekcji trzydziestotrzydniowych, to nie my, ale to Bóg wychodzi do nas i zaprasza nas. Zaufajmy, ćwiczmy się w tej ufności.
Warto, kochani, przypomnieć sobie to, co Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. I w innym miejscu dzienniczka czy, czytamy: jednym naczyniem czerpiemy łaski z, mi, z miłosierdzia, a tym naczyniem jest ufność. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus mówiła, że dusza otrzymuje od Boga dokładnie to, czego się od Niego spodziewa. Z kolei w Ewangelii Pan Jezus bardzo często mu, mówi do napotkanych osób: niech ci się stanie wedle tego, jak uwierzyłeś. Zachęcamy Was do tego, żeby naprawdę zaufać, żeby rozszerzyć swoje serce przez ufność, żeby zaufać, że to będą trzydzieści trzy dni niesamowitych, błogosławionych i wielkich Bożych łask, że to będą najlepsze trzydzieści trzy dni mojego ży- życia. Jeżeli z taką ufnością wejdziesz w te rekolekcje, to Pan Bóg będzie miał wielkie naczynie, w które będzie mógł wlać te swoje błogosławieństwo i łaski.
A więc duszę odwagi i ufności. I do dzieła. Rozpoczynamy.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Dzień pierwszy rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź.
Rozważanie dnia z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła. To Bóg Ojciec wychodzi z inicjatywą. W Bogu rodzi się zamysł, Jego plan. To Bóg sam przygotowuje ratunek dla swoich dzieci i zapewnia wszystko, aby Jego plan mógł się wypełnić. Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że Bóg działa zamysłem czystej dobroci. Boży plan wypływa z czystej dobroci Ojca, który kocha swoje dzieci. Zwiastowanie ukazuje nam prawdę, że Bóg postanowił zrealizować swój plan przez Maryję. Tą drogę wybrał Bóg. Chcemy na nią wejść i postawić pierwszy krok. Droga Maryi to droga pokory, droga uniżenia. To droga, po której zstępuje do nas Bóg, aby nas ocalić. Uniżając się, robimy miejsce dla łaski Bożej. W pierwszym liście świętego Piotra czytamy: Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Do szukania pokory zachęca nas także słowo z księgi proroka Sofoniasza. Posłuchajmy. Szukajcie Pana wszyscy pokorni ziemi, którzy pełnicie Jego nakazy. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory. Może się ukryjecie w dzień gniewu Pańskiego. Pomocą na tej drodze są aniołowie, których Bóg nam posyła. W katechizmie Kościoła katolickiego w trzysta trzydziestym szóstym punkcie czytamy takie słowa. Życie ludzkie od dzieciństwa aż do zgonu jest otoczone opieką i wstawiennictwem aniołów. Każdy wierny ma u swego boku anioła jako opiekuna i stróża, by go prowadził do życia. Już na ziemi życie chrześcijańskie uczestniczy przez wiarę w błogosławionej wspólnocie aniołów i ludzi zjednoczonych w Bogu.
Przygotowując się do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej, możemy spodziewać się szczególnej pomocy oraz obecności aniołów, gdyż Maryja jest ich królową. Być może wiara w obecność i pomoc aniołów przygasła w naszych sercach. Jeśli tak jest, niech te rekolekcje będą okazją do tego, aby tą wiarę ożywić, ponieważ aniołowie pomagają nam na miarę naszej wiary i na miarę naszej współpracy. W sposób szczególny może nam pomóc w tych rekolekcjach otwartość na obecność i pomoc naszego anioła stróża. Ten pierwszy dzień rekolekcji jest zaproszeniem do trzech rzeczy. Pierwsze, aby zacząć odkrywać Boży plan, który Bóg realizuje przez Maryję. Druga, aby przygotować miejsce dla łaski Bożej poprzez pokorę i postawę uniżenia. I trzecie, aby na nowo uwierzyć w pomoc aniołów, będąc czujnym na ich obecność przy nas.
Lektura duchowa. Z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny świętego Ludwika Grignion de Montfort. Bóg chciał rozpocząć i zakończyć swe największe dzieła przez Najświętszą Maryję Pannę. Wyznaję z Kościołem, że Maryja jako stworzenie, które wyszło z rąk Najwyższego, w porównaniu z Jego nieskończonym majestatem mniejsze jest niż najdrobniejszy pyłek, lub raczej, że jest niczym, gdyż jeden Bóg jest tym, który jest. To też ów Pan wielmożny, całkiem niezależny i sam sobie wystarczający, nie potrzebował ani nie potrzebuje Najświętszej Dziewicy do spełnienia swojej woli i objawienia swojej chwały. Wystarczy mu tylko zechcieć, by wszystkiego dokonać. Przyjąwszy jednak rzeczywisty stan rzeczy, twierdzę, że Bóg, który od chwili stworzenia Najświętszej Dziewicy chciał, by największe swe dzieła przez nią się rozpoczęły i dokonywały, nie zmieni z pewnością swego postępowania na wieki, gdyż jest Bogiem i nie podlega zmianom ani w swych zamiarach, ani w swym postępowaniu. Bóg Ojciec nie inaczej dał światu Syna swego jednorodzonego, jak tylko przez Maryję. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numery od czternaście do szesnaście.
Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus: jeśli otrzymana łaska ma prowadzić do pychy, to ja nie mogę jej dać. Ze względu na brak pokory ja nie mogę obdarzać łaskami, choć bardzo pragnę nimi obdarzać. Im większa pokora, tym więcej łask. Świadectwo numer sto osiem. Dziecko moje, pamiętaj o tym, że moc moja w tobie, charyzmaty, jakie ci daję i moje posługiwanie się tobą są uzależnione od pokory twego serca i poddania umysłu mądrości mojej. Dziś działanie szatana w świecie i duszach ludzkich przejawia się głównie w postaci pychy, której owocem jest oddalenie się od Boga. Wiedz i pamiętaj, że pokusa pychy zawsze towarzyszyć ci będzie. Będzie atakować twe myśli i uczucia i będzie wdzierać się do twej woli przez odruchy impulsywnej natury. Ratunkiem dla ciebie jest świadomość twej słabości, ułomności, grzeszności i niezmierna ufność wobec mnie, mojej dobroci, miłosierdzia i potęgi. Nawet cienia pewności siebie nie powinnaś mieć, a całą nadzieję pokładać we mnie, twym oblubieńcu i Bogu. Słowo pouczenia numer trzysta osiemdziesiąt dwa. Świat jest oszukiwany i oszukuje sam siebie, bojąc się prawdy, bo prawda go boli i wymaga pokory, a przecież rządzi nim pycha i egoizm. A ja ukazałem pokorę i miłość tak wielką, że nikt i nic jej dorównać nie może. Można ją adorować tylko z wdzięcznością i skruchą, i pragnąć, i radować się każdą otrzymaną łaską. Dziecko moje, wszystko, czego doświadczyłaś i co doświadczasz, jest moją łaską miłości, którą cię zawsze otaczam. I ten trud, i ten ból życia też, a może nade wszystko. Nie lękaj się świata, a jedynie oddalenia się od mojego serca, w którym jest twój pokój i ukojenie. Słowo pouczenia numer czterysta osiem. Światło z Fatimy. Bóg posłał anioła. Tak się wszystko zaczyna. Bóg posyła anioła do Maryi i do nas także posyła anioły. Dziś często tego nie czujemy i mamy trudność z rozpoznawaniem takich natchnień, ponieważ staliśmy się niewrażliwi na świat duchowy. Aniołowie są w sposób szczególnie obecni tam, gdzie wypełnia się Boży plan, dlatego możemy być pewni, że będą z nami podczas tych rekolekcji. Wejście do serca Maryi to Boża wola i aniołowie będą nam w tym pomagać. Spróbujmy być w tych dniach czujni i wrażliwi na ich obecność i pomoc. Przyjrzyjmy się objawieniom we Fatimie. Zanim dzieciom ukaże się Matka Boża, Bóg posyła do nich anioła. Jego rolą jest przygotowanie dzieci na przyjęcie wezwania Maryi. Dziś chcemy przyjąć wezwanie, z którym przyszedł pierwszy anioł.
Pierwsze ukazanie się anioła. Była wiosna tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Siostra Łucja pisze w swoich wspomnieniach: zobaczyliśmy wtedy ponad drzewami oliwnymi kierującego się ku nam człowieka młodego w wieku czternastu lub piętnastu lat, w szacie bielszej od śniegu. Słońce zaś czyniło go przezroczystym, jakby był z kryształu. Był bardzo piękny. Gdy zbliżył się do nas, powiedział: nie bójcie się, jestem aniołem pokoju, módlcie się ze mną. Ukląkł i pochylił się aż do ziemi, a nam kazał trzykrotnie powtórzyć słowa: O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę, abyś przebaczył tym, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Ciebie nie uwielbiają, którzy Tobie nie ufają i którzy Ciebie nie miłują. Następnie podniósł się z klęczek i powiedział: módlcie się w ten sposób. Serce Pana Jezusa i serce Matki Bożej uważnie słuchają waszych modlitw. Siostra Łucja opowiada dalej: pozostawaliśmy w pozycji, w której nas anioł zostawił, powtarzając ciągle tę samą modlitwę. Słowa anioła wyryły się tak mocno w naszych umysłach, że ich nigdy nie zapomnieliśmy. Od tego wydarzenia, często głęboko pochyleni, odmawialiśmy modlitwę anioła, czasami upadając ze zmęczenia.
Wezwanie dnia. Spróbuj dzisiaj, na początku naszych rekolekcji, wejść sercem w tę postawę uniżenia, w którą anioł wprowadził dzieci z Fatimy. Może nam w tym pomóc przyjęcie uniżonej postawy. Może to być schylenie głowy, przyklęknięcie lub nawet położenie się krzyżem. Najważniejsze jednak, aby uczynić to sercem. Wypowiedz trzykrotnie modlitwę anioła z Fatimy. O Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam Ciebie, ufam Tobie i miłuję Ciebie. Proszę, abyś przebaczył tym, którzy w Ciebie nie wierzą, którzy Ciebie nie uwielbiają, którzy Tobie nie ufają i którzy Ciebie nie miłują. Na koniec przyjmij do serca słowa anioła. Nie bójcie się, jestem aniołem pokoju. Światło słowa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy.
Mały wieczernik modlitwy. Anioł przyszedł do Maryi, kiedy trwała ona na modlitwie. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Zakończyliśmy pierwszy dzień naszej medytacji. Mam nadzieję, że udało Wam się dotrwać do końca. Chcielibyśmy jeszcze zatrzymać się przy Was na krótką chwilę.
Kochani, mamy taki pomysł, żebyśmy po prostu na koniec każdego dnia spotykali się w takiej chwili braterstwa, żebyśmy po prostu mogli być razem. My byśmy chcieli w tych spotkaniach wyjaśnić pewne rzeczy, czasami odpowiedzieć na jakieś pytania, czasami się podzielić jakimś świadectwem, może coś podkreślić, może dać czasami jakąś wskazówkę praktyczną. Po prostu być jakby ze, ze sobą po to, żeby te rekolekcje to był też taki czas budowania między nami takiej też wspólnoty.
No, chcielibyśmy też, żebyście jak najwięcej z tych rekolekcji mogli wynieść. Już mamy pewne doświadczenie. Nieraz ktoś czymś się dzieli, mówi, że jemu pomogło to, komuś innemu coś innego. I, i dlatego chcielibyśmy o tym wszystkim z Wami tutaj się dzielić i rozmawiać.
I też traktujcie, kochani, te, te nasze spotkania na koniec w takiej pełnej wolności. To nie jest część rekolekcji. Najważniejsza jest ta Medytacja i, ta, i ten czas, który poświęcicie na tą modlitwę y, osobistą. A tutaj y, chcielibyśmy po prostu właśnie jako taki dodatek pewne rzeczy jeszcze gdzieś tam czasami podkreślić, coś jeszcze dopowiedzieć.
Pan Adrian powiedział, że, że chodzi nam o jakieś rady też i wskazówki. Ja bym chciał od razu przejść do takiej konkretnej też rady czy wskazówki danej Wam. Wielu z tego też korzystało w pierwszej tej naszej serii rekolekcji. Żebyście od razu, być może już ktoś ma, albo jutro gdzieś kupili, nabyli, no ten mój akurat jest z Medjugorje, zeszyt, w którym będzie można sobie zapisywać różne myśli, uwagi, te słowa, które tutaj padają, czy w rozważaniu, czy w, w, w lekturze duchowej, żebyście to sobie zapisywali. Po prostu każdego dnia, dzień pierwszy, nawet datę, że za jakiś czas, może za rok, może za pięć lat wrócisz do tego, co się, co się działo w, podczas tych rekolekcji. Mnie zawsze takie zeszyty bardzo pomagają.
Mhm. Zapraszamy też Was do tego, żeby pod tymi filmami pisać Wasze pytania, Wasze jakieś być może wątpliwości. My już po rekolekcjach sobie wszystkie te pytania wydrukujemy. Postaramy się nagrać takie filmiki, filmiki, w których po prostu będziemy na te pytania Wasze odpowiadać. Zachęcamy też, ponieważ w każdej medytacji jest zachęta, żeby wybrać jakieś jedno zdanie, jakąś jedną myśl i, i tą myśl właśnie w sobie rozważać. Jeśli chcesz to zapisać, ale też można też w komentarzu napisać pod filmem.
No właśnie, zapisać ją i potem sobie oczywiście, a podzielić się razem z nami.
Może to komuś właśnie pomoże, może dla kogoś to będzie takie światło. Ja ze swojej strony jeszcze dosłownie kilka zdań komentarza do tych materiałów. Po pierwsze, kochani, możecie, możecie się czuć całkowicie bezpiecznie. Te materiały mają imprimatur i nihil obstat, czyli
Mówiliśmy już też o tym w tym filmie wprowadzającym, że one są całkowicie zgodne z nauczaniem Kościoła i mają aprobatę Kościoła, żeby nikt nie czuł się jakoś zagrożony, bo, bo przeróżne komentarze też można gdzieś tam czytać, słuchać.
tak.
Zresztą sami wiecie, jak internet funkcjonuje, każdy może sobie powiedzieć, co chce, więc my Was całkowicie zapewniamy, że jest to z błogosławieństwem Kościoła.
Tak. My tutaj też te materiały opieramy na takim naszym konkretnym doświadczeniu. Już, już półtora roku w Archidiecezji Poznańskiej prowadzimy takie rekolekcje. Wiele dziesiąt parafii, wiele tysięcy osób się oddało. Jesteśmy po wspólnym doświadczeniu tych rekolekcji internetowych i z wielką radością ruszamy w kolejną właśnie podróż po tych trzydziestotrzydniowych rekolekcjach.
Ja jeszcze tutaj pan Adrian już wspomniał o, o tym, byście pisali komentarze. Ja chciałbym jeszcze raz wrócić do, do tego zeszytu, ponieważ y, Wiele razy ludzie przychodzą z różnymi pytaniami, ale też i swoimi jakimiś doświadczeniami. Ktoś na modlitwie otrzymał jakieś doświadczenie obecności. To jest twoje indywidualne. Z zeszytem, z tym zapisywaniem nie chodzi o to, żebyśmy mieli się tym dzielić albo nagle powstaną dzienniki duchowe pana Adriana Pakuły. No może powstaną, daj Panie Boże.
Daj Boże. <laughs>
<laughs> Ale my nie, nie po to was zachęcamy do tego, żeby je tworzyć, ale one trochę mają zadanie nam przypomnieć o wielkich rzeczach, jakie Bóg uczynił dla nas. To, to co Matka Boża rozważała w swoim sercu, być może sobie też gdzieś nawet zapisywała, aczkolwiek ona pewnie nie musiała, mając tyle darów i łask od Pana Boga. Ale my mamy ulotną pamięć, a do tego jeszcze często zwodziciel, szatan przychodzi, żeby nam coś wykoślawić. To, co przeżyłaś, czy przeżyjesz w, w ciągu tych rekolekcji, co przeżywamy, za jakiś czas, za rok czy za dwa lata, może stać się dla ciebie już troszeczkę za mgłą, może jakieś niejasne, pewne uniesienie duchowe, możesz powiedzieć, a może to tak nie było, może ja jakoś emocjonalnie się tylko nakręciłem. I wtedy zwątpisz w to słowo, bo diabeł chce przekłamać, przeinaczyć. No i dlatego jest ważne, żeby sięgnąć sobie i nie, ja tego wtedy doświadczyłem. W pełni rozumu, w pełni zmysłów. Ja tego doświadczyłem podczas tych rekolekcji, dlatego to mam tu napisane. I do tego moja pamięć wraca, do pewnej prawdy. To jest tak jak Pismo Święte. Ono też zostało zapisane jako świadectwo, że to Bóg czynił dla nas przez początki, dzieje historii zbawienia i, i aż do dzisiaj.
Mhm. Ja jeszcze, kochani, powiem jedną rzecz odnośnie schematu tych rekolekcji. Jeżeli są wśród Was osoby, które dobrze znają świętego Ludwika Grignion de Montfort, to wiecie, że tam jest taki schemat, te trzydzieści trzy dni są podzielone na dwanaście dni wyrzeczenia się ducha tego świata, później jest siedem dni poznania samego siebie, siedem dni poznania Matki Bożej i siedem dni poznania Pana Jezusa. Patrząc w te materiały, możecie być zaskoczeni albo mogą się rodzić pytania, dlaczego tego schematu tutaj nie, nie ma. I też od razu odpowiadam, ten schemat jest, ale ukryty. Nie ma takiego sztywnego podziału, ponieważ Ludwik to tylko proponuje. Natomiast ze świadectw ludzi po tych rekolekcjach wynika, że naprawdę bardzo wiele właśnie osób pisze o tym, że lepiej poznało samego siebie. Wiele osób pisze, że przybliżyło się do Matki Bożej, że przybliżyło się do Pana Jezusa, czyli że też poznało bardziej swoją grzeszność, że bardziej właśnie wyrzekło się tego ducha świata, więc to wszystko w tych materiałach jest, tylko po prostu nie ma takiego sztywnego podziału, że teraz dwanaście dni robimy to, później przez siedem dni to i później jeszcze coś innego. Natomiast wszystkie te punkty, które Ludwik właśnie zaznaczył jako ważne, one w tych materiałach też są obecne.
To tyle ode mnie. Czy jeszcze ksiądz coś doda?
No właśnie, <laughs> żebyście byli zupełnie spokojni, no i, i, i weszli w to z takim pragnieniem, żeby przeżyć pewną odnowę, odnowę swojego życia religijnego. Ja może tak tylko na koniec jeszcze powiem, że są to rekolekcje, które mogą naprawdę, jak to tak porównujemy czasami do roli, do ziemi, mogą przeorać naszą glebę, naszego serca, na której wyrośnie piękny plon. I tego byśmy chcieli najbardziej.
Tak.
Dla siebie i dla Was.
I ży- tak. I tego życzymy Wam. To tyle na dziś.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy jutro.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.